Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne byczki, byczki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również byczki, które mm, pojawiły się tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. E, no i te osoby, które są tutaj pierwszy raz, oczywiście, jeśli Wam się tutaj spodoba, to zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Okej, moje piękne byczki, byczki, e, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od trzynastego do dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, co tam ciekawego u Was, jakie do Was idą energie i na co zwrócić uwagę. Także nie gadamy, zaczynamy. I oczywiście pamiętajcie, moi piękni, że no, jest to oczywiście przekaz ogólny, więc nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Ok, byczki, zaglądamy, co tam u Was w tym tygodniu. <clears throat> Ok. Wyzwanie dla byczka na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach, co ciekawego w miłości i karta rada na ten tydzień. Mhm. Dobrze, dobrze, dobrze. No, byczki, do pracy rodacy, <laughs> do pracy, kochani. Mhm. Taka energia z zewnątrz, tak? Wyzwanie dla Was na ten tydzień, taka energia, z którą się trzeba będzie zmierzyć. Kochani, ósemka monet, karta mm, takiego pracusia, pracoholika, mm, który po prostu nie potrafi spać, dosłownie na myśl o pieniądzach, których nie zarabia. Więc byczki, troszkę pracy przed Wami, mam wrażenie, w tym tygodniu. Mhm, taka, wiecie, pełna mobilizacja wszystkich swoich zasobów, zarówno energetycznych, jak i poznawczych, do działania, kochani, do działania, do pracy, pr- pracy w pracy, mam wrażenie, kochani. Mhm, bo to już tu ener- ta energia tutaj obok e, coś pokazuje, że możecie być nawet mocno przeciążeni tą pracą, ale po kolei. Byczki, e, może się pojawić w tym tygodniu wyzwanie, mm, które będzie wymagało od Was dużo zaangażowania, dużo wytrwałości. E, Tu jest taka praca, kochani, dla Was w tym tygodniu, takie zajęcie. Wiecie, to może też być praca nad związkiem, nad sobą, ale mam wrażenie, że to jednak dotyczy pracy zawodowej. Taka, ta, takie wyzwanie, które będzie wymagało em, być może nawet ślęczenia po nocach, nie? Żeby tutaj coś dopracować, coś trzeba będzie dopracować, udoskonalić. To jest takie zajęcie, które no, będzie wymagało szczegółowości, że jeżeli przegapicie jakiś nawet drobny szczegół, no to może ta praca pójść dosłownie, no, wziąć w łeb i trzeba będzie zająć się jeszcze raz i jeszcze raz. To jest taka, wiecie, energia właśnie jeszcze raz, od podstaw, od początku, tym razem nie mogę popełnić błędów, więc tu jest tak, takie wyzwanie e, przed Wami, nad czymś trzeba to będzie mocno popracować. I kochani, Jeszcze drugie takie wyzwanie, jakie często ja widzę w tej energii, to jest, wiecie, możecie mieć do czynienia, lub Wy będziecie, wejdziecie w taką energię, że będziecie w tym tygodniu tacy troszce, troszkę drobiazgowi, tacy szczegółowi, będziecie się czepiać szczegółów, em, szukać dziury w całym czasami lub problemu tam, gdzie go nie ma. Więc e, drogie byczki, praca, wiadomo, pełna zaangażowania i wytrwałości, ale tutaj ta czepliwość, ta szczegółowość, niech troszeczkę, niech troszeczkę mm, będzie uspokojona w Was, no bo wiecie, czasami jak się ktoś mocno uprze, to znajdzie ten problem, którego nie ma i po co. <laughs> I okej, kochani, i właśnie, i ta praca, tak jak tutaj mówiłam, no właśnie, tu jest nadmiar jakichś obowiązków, tu jest mm, nadmiar e, pracy, tak? Coś, co w pewnym momencie może Wam, drogie byczki, w tym tygodniu najzwyczajniej w świecie Was przeciążyć zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Mam wrażenie teraz, że być może jakiś byczek przejmuje czyjeś obowiązki w tym tygodniu i, i musi pracować więcej niż dotychczas, tak? Być może ktoś po prostu no, zwali Wam na głowę czyjeś obowiązki, bo nie wiem, ktoś pójdzie na urlop, prawda, lub kogoś na chwilę nie ma w pracy, ktoś się zwolnił, być może i byczek bierze obowiązki takie dodatkowe, które dosyć mogą być przeciążające dla Was, tak? Także troszeczkę tutaj e, trzeba uważać. Kochani, być może ktoś jest na okresie, w jakimś okres próbny w pracy ma, prawda? I tutaj trzeba się wykazać takimi e, no, umiejętnościami, żeby ten okres próbny, e, żeby pokazać się z jak najlepszej oczywiście strony. Także e, takie informacje. Mhm. Dla tych, kto, co poszukują, kochani, pracy, no to właśnie tutaj trzeba się będzie przyłożyć, bo też może Was troszeczkę tak dosłownie pod naciskiem, tak, że już za długo tej pracy nie mam, kurczą, kurczą się zasoby, prawda, finansowe i trzeba tutaj szybko tą pracę znaleźć. I tutaj takie pełna mobilizacja do działania, bo tutaj coś zaczyna najzwyczajniej w świecie tutaj dla osób poszukujących pracy ciążyć, tak? Ciążyć to bezrobocie być może takie chwilowe. Chwilowe, mam nadzieję. Dobrze, kochani, wiecie co, sprawdźmy sobie tą pracę, sprawdźmy. Mhm. Jeszcze troszkę jestem niewyspana dzisiaj, no. <laughs> Także wybaczcie mi, język mi się czasami plącze. Dobra, kochani, lecimy. Sprawdźmy sobie tą pracę, co tam się może dziać. Byczki moje piękne. Mhm. Sprawiedliwość, kochani. Dobra. Mhm. Kochani, em, wiecie co? Mam wrażenie, to mi tak wygląda na to, że um, a, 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 kochani, um, trzeba się komuś odwdzięczyć za coś. Być może ktoś kiedyś za Was, takie wiecie, wyrównanie rachunków dosłownie, tak? Być może ktoś kiedyś za Was wziął jakieś zajęcie, prawda, bo byliście nieobecni w pracy i po prostu najzwyczajniej w świecie temu komuś się teraz trzeba będzie w tym tygodniu odwdzięczyć. Kochani, dokumenty. Dokumenty, rachunki, e, wszelkiego rodzaju papierologia szeroko pojęta. Tu, tu trzeba będzie pracować nad tymi właśnie, e, kochani, sprawami. I wiadomo, jak tutaj siedzimy w jakiejś księgowości, prawda, w jakichś sprawach urzędowych, tu trzeba podomykać jakieś rachunki być może, prawda, kadrowe, jakieś tam dokumenty, no to to czasami może być przeciążające, głównie, kochani, właśnie psychicznie, więc tutaj troszeczkę będzie pracy, moi drodzy, dokumenty, naprawdę czuję dokumenty u, u większości byczków, więc no warto, warto tutaj przysiąść tak dokładnie, żeby czegoś, jakiegoś szczegółu właśnie w tych dokumentach nie przegapić. Tak samo podpisujecie jakieś nowe umowy w tym tygodniu, przedłużacie umowy. Skupcie się bardzo dokładnie nad tym, co podpisujecie i te małe druczki, kruczki, to jest bardzo ważne w tym tygodniu. Także taka informacja. Dobra, kochani, bo już przedłużam. Miłość. No i miłość. Hmm. Mam wrażenie, kochani, że niektórzy z Was na kogoś czekają, kogoś wyglądają, tęsknią, wzdychają od okna do okna, a gdzie Ty jesteś, gdzie Ty jesteś, tak? Więc być może mm, jakiś byczek, no, z okazji walentynek, może dzieli Was jakaś odległość i czekacie na tego waszego partnera, partnerkę lub kogoś potencjalnego, prawda, kto może stać się Waszym partnerem lub partnerką. I czekacie właśnie, że w tym tygodniu przyjedzie, zadzwoni, prawda, odezwie się. Takie wyczekiwanie, takie fajne wyczekiwanie, kiedy, kiedy, kiedy ja Cię zobaczę, kiedy ja Cię usłyszę, tak? Dla związków istniejących, kochani, to jest taka fajna informacja, bo wiecie, trójka buław to jest takie patrzenie w jednym kierunku, tak? Partnerzy patrzą w tym samym kierunku, dogadują się, mają jakieś plany dosyć takie odległe na przyszłość i planują, więc wy, by, byczki, możecie w tym tygodniu po prostu planować, tak? Planować wspólną przyszłość, jakąś legalizację związku, jeśli jesteście jeszcze w takim nieformalnym związku, jakąś przeprowadzkę, być może jakiś wyjazd, tak? Także, także fajnie, fajnie, dogadanie, dogadanie, także super. Dla singli z kolei to już takie, wiecie, troszkę tutaj ja mam wrażenie mm, takiej niecierpliwości, że nikogo nie mam, a chciałbym mieć, chciałabym mieć. Ehm, dlaczego nie ma tej miłości, gdzie ta miłość, takie wyglądanie, prawda? Gdzie ta moja miłość jest? <laughs> Także takie tutaj informacje. Dobra, kochani, sprawdźmy sobie tą miłość, sprawdźmy, są walentynki. Tak jak ja, nie wiem, mam nadzieję, że mi się jeszcze przed walentynkami uda zrobić jakieś walentynkowe czytanie dla Was, ale będę miała dosyć ciężki weekend, więc różnie może wyjść, więc nie obiecuję, nie zaklinam się, nie złoście się na mnie w razie, gdyby się takie czytanie nie pojawiło. Dlatego tutaj podpowiemy sobie tą miłość z tej okazji, no tak żeby troszkę podomykać. Dobra, byczki, zaglądam.
Świat. Mhm. Kochani, pięknie, pięknie. Być może macie jakiegoś zagranica swojego, który w tym tygodniu przyjeżdża z okazji właśnie tego pięknego święta zakocha- zakochanych, żeby pobyć z Wami, tak? Razem, być może. Kochani, być może ktoś ma kogoś, no właśnie, związek na odległość, ktoś w odległej krainie dosłownie. No i tutaj taka troszkę tęsknota się przy okazji tych, tego święta tutaj e, pojawia. Mhm. Kochani, teraz tak, dla związków istniejących tu jest zakończenie jakiegoś cyklu, początek nowego, więc to patrzenie wspólnym, we wspólnym kierunku, no to właśnie może faktycznie planujecie przeprowadzkę, planujecie legalizację tego związku, coś się kończy, coś się zaczyna, coś wchodzicie na nowy etap, więc super, super, patrzycie w jednym kierunku, nie? Świat, takie wyszukujecie, to jest wyszukiwanie wspólnego miejsca, takiego waszego miejsca na ziemi, także super. Dla singli, kochani, no właśnie, no to tutaj jest wyczekiwanie kogoś, o, jakiejś miłości. Kochani, w tym tygodniu może zajrzyjcie w te internety, nie? Te wszelkie, wiecie, są te portale randkowe i tak dalej. Może tam ktoś na Was już czeka, tak? Także warto, warto zaryzykować. Dobrze, dobrze, byczki. I rada dla Was. Rada, kochani, piękna rada. Działajcie w tym tygodniu z pełnym zaangażowaniem, jak najbardziej, bo tutaj sporo zaangażowania zarówno w pracy, jak i w miłości. Mm. Się przyda, ale wiecie, co się jeszcze przyda? Spokój. Spokój, takie opanowanie, nie za szybko, nie za prędko, nie na tak zwanego hałataja, tylko z opanowaniem, z zaangażowaniem. Przyglądajcie się szczegółom zwłaszcza. I to Was właśnie może uratować. Dosłownie ten spokój, to opanowanie, tutaj ten rycerz monet, dla mnie to jest bardzo spokojna energia, energia, która po prostu nawołowuj, nawołowuj, nawyło, nie powiem tego słowa, która prosi, <laughs> aby, aby właśnie opanować, opanować zwłaszcza emocje, zadbać o to, co mamy, co, prawda, mamy w swoim życiu i nie stracić z oczu właśnie tego spokoju i tego, co daje nam takie poczucie szczęścia i że możemy się czasami po prostu zatrzymać i odpocząć. Także byczki, dla Was taka rada. Dobrze, kochani, jeszcze aniołek, rada od aniołka, który lubi rozwiewać wątpliwości. Wzbogacasz życie swoją osobą. Hmm, no oczywiście, wy w tym tygodniu, byczki, wy się tutaj wykazujecie takim sprytem, taką pracowitością, tak? Plus jeszcze do tego takim spokojem, opanowaniem. Wy zadbacie o siebie, zadbacie o swoje otoczenie, o swoich bliskich, zadbacie o pracę, tak? Więc wzbogaćcie tą swoją osobą, to wasze życie. Pamiętajcie, czasami warto siebie postawić na pierwszym miejscu, tak? Siebie, swoich bliskich, swoje właśnie takie życie i pokazać, że tu, tu mi zależy, na moich bliskich, na moim życiu, na sobie i, i będę nad tym pracować, pracowała. Także super, kochani, niech tak się dzieje. Także życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia, samej pozytywnej energii, opanowania, pomimo tego trudu pracy, prawda, który tu się wkłada i ten tydzień będzie piękny. Także życzę pięknego tygodnia. No i co?
Widzimy, słyszymy się niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!